Pytaniem, które się bardzo często pojawia, jest, czy moje dziecko powinno umieć czytać i liczyć. No i tutaj, drodzy Państwo, pierwszą i najważniejszą zasadą jest przede wszystkim nie szkodzić. Dlaczego? Oczywiście, że my umiejętność czytania możemy kształtować w różny sposób, ale żeby to dobrze robić, musimy zwrócić uwagę na parę istotnych elementów. Po pierwsze, proszę sobie przypomnieć, kiedy dzieci były młodsze, miały dwa lata, uczyły się higieny i miały różne swoje treningi nocniczkowe. Oczywiście ten temat pojawiał się w rozmowach wielu rodziców. Teraz, kiedy dzieciaki mają sześć siedem lat, yy, korzystanie z toalety jest dla nas czymś tak naturalnym, że yy, niespecjalnie chyba licytujemy się, kiedy moja Hania zaczęła korzystać z nocnika. No i powiem, że z nauką czytania i liczenia jest podobnie. Czyli teraz, w tym momencie na pewno Państwo niejednokrotnie martwią się tym, że Wasze dziecko jeszcze jakiejś umiejętności, jeśli chodzi o czytanie, nie opanowało. No i tutaj mamy taką niezbyt dobrą tendencję do tego, żeby dzieci do siebie porównywać. Powiem dla uspokojenia, kiedy oczywiście nie mamy tutaj jakichś znaczących deficytów, a o nich na pewno nie możemy mówić u sześcio- i siedmiolatka, który dopiero zaczyna się uczyć czytać, te dzieci wszystkie będą pod koniec trzeciej klasy czytały. I to, czy one zaczęły czytać w wieku sześciu lat, siedmiu lat, siedmiu i pół, ośmiu, nie będzie miało takiego znaczenia. Znaczenie będzie miało to, czy one będą lubiły czytać, czy będą z chęcią przystępowały do zadań I co my możemy zrobić, żeby tak właśnie się stało? Tak jak znów wrócę do treningu nocniczkowego, dzisiaj wiemy już, że nie można przetrzymywać dziecka na nocniku, że nie można na dziecku niczego wymuszać. Z nauką czytania i liczenia jest podobnie. Możemy dziecko wspierać, czyli otaczać je książkami, wspólnie z nim czytać, rozwijać jego uwagę słuchową, włączać mu audiobooki, szukać ciekawych książek, to jest bardzo ważne, może niekoniecznie tych, które najbardziej nam się podobają. Szukać literatury interaktywnej, tam gdzie dziecko może zgadywać słowa, gdzie może książką bawić się z nami. Możemy wspólnie robić bardzo dużo rzeczy, które pomogą mu się rozwijać. Niekoniecznie musi być to siedzenie nad książką. Niejednokrotnie jest tak, że widzę dzieciaki, które przychodzą do mnie do klasy i one potrafią czytać, ale cała mowa ich ciała pokazuje, że to jest dla nich strasznie stresująca czynność. Oczywiście dla każdego dziecka, które jeszcze techniki czytania nie opanowało bardzo dobrze, a to będzie przez długi, długi czas, samo czytanie może nie być jakąś wielką przyjemnością, bo przychodzi mu z trudem, a wszystko, co przychodzi człowiekowi z trudem, zazwyczaj nie jest dla niego przyjemne. Więc w tym pierwszym okresie, w tym takim naprawdę początku i starcie, najważniejsze jest to, żeby dziecka nie zniechęcić do czytania, żeby ta czynność nie kojarzyła mu się z nudnymi, niekończącymi się ćwiczeniami. Jeśli ktoś z Państwa nie posiada jakiejś specjalistycznej jeszcze wiedzy, jak za tą naukę czytania się zabrać, to może w sumie proszę tego nie robić, bo może to dostarczyć wielu frustracji i Państwu, i dziecku. Tylko proszę robić to, co jest dla Was przyjemne, czyli czytać książki, słuchać. Tak samo jest z liczeniem. Na pewno tutaj internet, dostępność drukarek, mnóstwo książek, ćwiczeń skłania nas ku temu, żeby dzieciaka posadzić, no i tam kazać mu rozwiązywać jakieś zadania. Rodzice też często pytają się, jakie zadanie moje dziecko mogłoby rozwiązać. No, drodzy Państwo, Jakie zadania? Najlepiej takie, żeby kupić dużo gier planszowych, logicznych, cudowny Eurobiznes i Monopol, ale nie z kartą płatniczą, ale z papierowymi pieniędzmi. Polecam tutaj wybrać trochę pieniędzy z bankomatu, pozwolić dziecku płacić w sklepie, chodzić do warzywniaka z państwem, tak żeby widziało, jak się waży, jak się liczy. Można prosić o konkretne rzeczy w, podczas różnych czynności domowych. Kasiu, przynieś mi trzy łyżki, Franek, podaj pięć talerzy. Możecie liczyć samochody, jak jesteście w drodze, robić dużo, dużo rzeczy, które oderwą nas od kartki papieru, ale tak naprawdę matematyka otacza nas wszędzie. U dzieci w różnym tempie rozwija się taka pamięć operacyjna, zdolność abstrakcyjnego myślenia i tu tak samo wracamy do, do tej zasady. Na wszystko przyjdzie czas, my możemy dziecko wspierać, możemy pokazywać mu, jak przyjemna jest nauka i y, chyba właśnie o to chodzi. O tą przyjemność i łączenie nauki z zabawą.